Dzień dobry, Sima, z tej strony Renifer i witam Was w pierwszym premierowym odcinku serii Kryptowarsztatu. I tutaj zasada będzie prosta, bierzemy na stół jedno narzędzie, rozkręcamy je śrubokrętem i uczymy się, jak używać go tak, żeby to rynek płacił nam, a nie my jemu. Ta seria powstaje dla Was i z Wami, dlatego umówmy się tak, że jeśli masz jakiś pomysł na kolejny temat, coś jest niejasne, coś chciałbyś dodać, to wal śmiało w komentarzu, będę czytał każdą wypowiedź i po prostu budujmy ten format razem. Także jeśli wszystko jasne, to strzelajcie łapę w górę, żeby ten materiał płynął dalej w świat, a my przechodzimy do mięska. Pierwszym naszym pacjentem jest absolutny klasyk, narzędzie, na którym bardzo dużo ludzi traci pieniądze, choć myślą, że je rozumieją. Mowa oczywiście o wskaźniku RSI. Ten wskaźnik to prawdziwy weteran, bo powstał w 78 roku i wyobraźcie sobie, że gość, który go wymyślił, obliczał go na kalkulatorze i rysował ręcznie na papierze milimetrowym, bo nie było jeszcze wtedy komputerów do tradingu. Mamy 2026 rok, latamy w kosmos, mamy sztuczną inteligencję, a większość traderów używa tego wskaźnika dokładnie tak samo źle, jak robili to amatorzy 50 lat temu i dlatego zamiast zarabiać są dawcami kapitału. Więc dzisiaj skończymy z tą amatorką, pokażę Wam, jak używać tego oldschoolowego narzędzia w nowoczesny sposób, no bo nie oszukujmy się, to co działa na Forexie niekoniecznie działa na kryptowalutach i dzisiaj Wam to udowodnię. Na sam początek załączamy ten wskaźnik na swój wykres i jeśli chodzi o TradingView, to wchodzimy tutaj w Indicators, wpisujemy RSI i klikamy pierwszą pozycję, czyli Relative Strength Index. Jeśli natomiast chodzi o giełdy, to tutaj jest sytuacja bardzo podobna, dlatego że są na tyle rozwinięte, że tak naprawdę nie trzeba płacić abonamentu na TradingView i wystarczy założyć konto na giełdzie. Wchodzimy właśnie w ikonkę wskaźników, wpisujemy RSI i wybieramy Relative Strength Index i mamy dosłownie ten sam indicator u siebie na giełdzie. Wszystkie zaufane giełdy, z których korzystam, znajdziesz w opisie pod tym filmem i ten opis będzie na bieżąco aktualizowany, nieważne czy to będzie miesiąc, czy rok po wyjściu tego filmu. Zacznijmy od konkretów. Czym w praktyce jest RSI? Myślę, że możemy na ten moment zapomnieć o definicjach z Wikipedii, które pokazują, że strefa powyżej 70 to wykupienie, a poniżej 30 to wyprzedanie, dlatego że dotychczas krypto było bardzo dynamicznym rynkiem i nie do końca się to tutaj sprawdzało. Już Wam pokażę to na przykładzie. RSI to wskaźnik impetu, czyli momentum. Mierzy on agresję kupujących, więc kiedy cena rośnie pionowo w górę, tak jak tutaj, a RSI wybija poziomy 60, 70, 80 czy nawet 90, to nie znaczy, że rynek jest zmęczony. To znaczy, że rynek wpadł w szał zakupowy. Popyt jest tak potężny, że mieli wszystko po drodze. W silnej hossie Bitcoin zachowuje się jak rozpędzony pociąg towarowy. To, że wskaźnik wchodzi powyżej 70, czyli na to zielone pole, to informacja, że jedziemy z maksymalną prędkością, a nie, że zaraz się zatrzymamy. Jeśli w takim momencie sprzedasz tylko dlatego, że wskaźnik jest wysoko, to na tym przykładzie, który Wam pokazuję, zrobiłeś największą i najgłupszą rzecz. Dlatego, że no, mamy tutaj grubo 75 punktów Więc można powiedzieć, że wykupienie pełną parą, ale Bitcoin jest na poziomie 20 tysięcy i robi jeszcze 4x do szczytu. Dodatkowo warto podkreślić to, że ten poziom utrzymuje się tutaj grubo przez kilka dobrych miesięcy. Więc pierwszą zasadą do zapamiętania jest to, że w silnym trendzie wysokie RSI to dowód na potężną siłę rynku, a nie sygnał do sprzedaży. Podobnie w odwrotnej sytuacji. Jak zobaczymy sobie ostatnią bessę, czyli właśnie 21 rok, no to tutaj mieliśmy podwójne szczyty i zaczęliśmy nurkować w dół. I tutaj zobaczyliśmy pierwszy raz RSI na poziomie poniżej 30, więc de facto idealny moment na zakup, prawda? No nie do końca, bo na przykład później, w tym właśnie okresie, który Wam teraz pokazuję, mieliśmy upadek giełdy FTX. I co? I tutaj jeszcze niżej zanurkowaliśmy. Dlatego też warto zapamiętać to, że niskie RSI w silnym trendzie spadkowym to nie jest promocja, to jest informacja o panice. No dobra, Renifer, skoro nie patrzeć na 70 i na 30, no to na co mam patrzeć? Większość ludzi ignoruje najważniejszą linię na tym wskaźniku. Chodzi o tą przerywaną linię na samym środku, czyli poziom 50. To jest nasza linia frontu. To jest granica między terytorium byka, czyli właśnie ten pęd wzrostowy, a terytorium niedźwiedzia, czyli właśnie trend spadkowy. Jak zobaczymy sobie na wykres miesięczny, w ogóle taki tip dla Was, jeśli macie na przykład, nie wiem, zmieniacie sobie wykres na 4-godzinny i Wam gdzieś to znika, to klikacie prawym, Reset Chart View i macie idealny wykres taki, jak powinien być. Bo ja też kiedyś tak bawiłem się, że tutaj rozszerzałem to i w ogóle, a to wystarczy cyk, cyk i jest gotowe. Więc przechodzimy na time frame miesięczny i tutaj, jak zobaczymy sobie zachowanie na przykładzie Bitcoina, no to widzimy dokładnie jedną zależność. Jeśli kończyła się hossa i wchodziliśmy właśnie w tą akumulację, czyli ten okres tutaj zakupowy, no to RSI krążyło sobie wokół 50. Odbijało się dołem, czasem górą, by finalnie przebić tą średnią kroczącą i wrócić do wzrostu. Podobnie widzimy w 2021 roku. Mamy pierwszy szczyt, drugi szczyt, tutaj w ogóle jest dywergencja, o której sobie zaraz powiemy, ale mamy ten drugi szczyt i niestety przy tym pierwszym szczycie przebijamy bardzo mocno tą średnią kroczącą, odbijamy się od niej i wchodzimy cały czas w etap spadkowy i tutaj mamy tą całą akumulację, czyli przygotowanie do następnej hossy, do następnych wzrostów i tutaj po przebiciu właśnie tej żółtej średniej kroczącej dopiero wracamy do wzrostu. I jeśli chodzi o strategię długoterminową, opierając się na tym wskaźniku, oczywiście nie możemy tylko patrzeć na jeden wskaźnik, bo tutaj jest bardzo dużo innych wytycznych, ale jeśli chodzi o ten wskaźnik, o RSI na miesięcznym timeframe'ie, no to tutaj najmocniejszymi poziomami wsparcia był właśnie poziom 40, 50. To tutaj była największa akumulacja i w tym momencie, jak nagrywam dla Was ten materiał, to właśnie zbliżamy się do tego poziomu. Także tak to wyglądało w przeszłości. Jeśli chodzi o strategię na krótkoterminowo, średnioterminowo, to możemy sobie przejść na time frame tygodniowy i zobaczmy sobie, jak to wyglądało w tej ostatniej hossie. Tutaj mamy bardzo ważny poziom, czyli tą właśnie 50.
I jak wiemy, że wchodzimy w okres byka, dajmy na to nawet przez cykliczność. Wzorujemy się cyklicznością i wiemy, że wchodzimy w dobry okres i mamy 2 lata wzrostów przed sobą, czyli jesteśmy w tym momencie. I wiemy, że wskaźnik RSI przebija poziom 50, następnie go retestujemy i wybijamy do góry, to możemy grać z wiatrem, a nie pod wiatr, czyli jeśli będziemy nurkować, jeśli będziemy mieć właśnie mniejsze lub większe przerwy w tym wzrostowym cyklu, to właśnie ten moment, poziom 50 będzie nam służył jako wyznacznik, że ok, tutaj możemy zawrócić. I jak zobaczymy sobie właśnie na przykładzie ostatnich wzrostów, to tak też się działo, praktycznie za każdym razem. Ogólnie to też ten odcinek mógłby trwać 2 godziny, a ja mógłbym wam pokazywać 100 innych przykładów, jednak nie w tym rzecz, ja chcę zrobić to jak najkrócej, by pokazać wam największe mięso i potem waszym zadaniem jest to, żeby zrobić sobie backtesting i zobaczyć, jak to RSI się zachowywało, wytestować na własnej skórze i zobaczyć, jak to wygląda u was na wykresach. No dobra, wiemy, jak dołączyć do ruchu. Pytanie, kiedy z niego uciekać? Wtedy, kiedy rynek zaczyna kłamać, a my nazywamy to dywergencją. Sytuacja wygląda tak, że cena bitcoina robi wyższy szczyt, czyli jesteśmy w tym momencie, mamy tutaj wyższy szczyt na cenie bitcoina. Natomiast jeśli zobaczymy sobie na RSI, to tutaj mamy niższy szczyt. I to wygląda tak, jakbyś wciskał gaz do dechy, silnik wyje, ale auto zwalnia. I często to jest sygnał, że paliwo się kończy i zaraz stajemy. I żeby wyznaczać tą dywergencję, to musimy wiedzieć o jednej rzeczy. Mianowicie, jak wejdziemy sobie na ustawienie RSI, musimy tutaj kliknąć na właśnie ten wykres, następnie wchodzimy na ustawienia, to widzimy, że długość RSI to 14 świeczek. I to jest właśnie pamięć tego wskaźnika. Więc jeśli widzisz jakiś wykres, czyli na przykład dajmy na to, tutaj też możemy wyznaczyć taką dywergencję, jak zaznaczymy sobie o tutaj do tego momentu, to też cena de facto rośnie, tak? A tutaj na RSI-u mamy spadek, więc de facto jest dywergencja, tylko że to jest już oddalone o kilkadziesiąt świeczek, także nie jest to adekwatne i to jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali, wyznaczając właśnie dywergencję. Oczywiście jak wejdziemy sobie w ustawienia, to możemy zmienić zakres na taki, jaki nam się podoba, czyli na przykład było 14, możemy zmienić na 70 albo na nawet 100 i nasz wskaźnik pamięta 100 ostatnich świeczek i na tym poziomie właśnie bazuje. Jednak myślę, że to jest temat na osobny odcinek, także daj mi znać, zostawiając łapę w górę pod tym filmem, jeśli chciałbyś zobaczyć specjalny odcinek z różnych strategii na RSI-u i oczywiście czekam na Twój komentarz z propozycją, z uwagami, z pytaniami, jeśli jakieś masz. A jeśli temat tradingu Cię zaciekawił, to zapraszam do naszej tradingowej rodzinki. Tutaj mamy ponad 1000 traderów, którzy dzielą się swoimi zagraniami, swoimi problemami, rozkminami. Mamy również całą platformę learningową, która wdroży Cię do tego świata i wszystko możesz uzyskać w bezpłatny sposób. Link masz w opisie pod tym filmem. Do Was mówił Renifer, dziękuję za dzisiaj i do usłyszonka w następnym materiale. Pozdrów!